Różne znaczenia słowa head, ważnego słowa. Krzysztof Sarnecki, Quest for English. Wyrażenie, słowo polisemantyczne to takie, które ma wiele znaczeń w danym języku. Na przykład w języku polskim mamy słowo czoło, które może oznaczać czoło jakiejś grupy, czoło lodowca, ale to może być też czoło fizycznie, e, część e, głowy. Słowa polisemantyczne występują też w różnych formach gramatycznych. Dzisiaj słowo head, bardzo istotne. Pierwsze znaczenie słowa head to oczywiście głowa, ale w jakim rozumieniu? Przyjrzyjmy się przykładowi. He put his head on her shoulder. He put his head on her shoulder. Czasownik put, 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 nieregularny. He put his head on her shoulder. Wiemy o tym, że to będzie czas przeszły, bo gdyby to był czas teraźniejszy, byłoby he puts, on kładzie. A ma taki zwyczaj, a tak by to znaczyło. A tak to on położył i tak będziemy to czytać. Put, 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 czasownik nieregularny. Głowa jako głowa, jako część ciała. Mom shook her head. Okay? Mama potrząsnęła głową. Inny przykład. I can't get this tune out of my head. I can't get this tune out of my head. Nie mogę pozbyć się y, tej melodii z mojej głowy, prawda? Tak jak czasami gdzieś coś usłyszymy i cały dzień sobie nucimy. To jedno znaczenie, głowa. Drugie znaczenie, head, to umysł. Umysł. You need to have a clear head. Co to oznacza? No nie, że mam mieć a, y, y, oczyszczoną głowę w sensie fizycznym, tylko po polsku byśmy powiedzieli umysł. You need to have a clear head. You need to, okay? A co oznacza musisz. Właśnie, you need to. To nie przetłumaczymy jako potrzebujesz, tylko po polsku powiemy musisz, powinieneś nawet możemy przetłumaczyć. Natomiast a w, w momencie, kiedy słyszymy słowo need, no to bezpośrednio tłumaczymy je jako potrzebujesz. Ale te słowa się nakładają i tutaj to tłumaczenie może być różne. Relax your head and breathe in. Relax your head and breathe in. Co to znaczy? No nie zrelaksuj swoją głowę fizycznie, się głowy fizycznie nie relaksuje, tylko umysł. Ale tak powiemy po angielsku. A więc mamy drugie znaczenie umysł. Spokój, rozsądek. To kolejne znaczenia słowa head. A właściwie znaczenie, bo to można wymiennie rozumieć. Posłuchajmy. Listen to your head.
Co to oznacza? Idź za głosem rozsądku. Listen to your head. Zauważmy jedną rzecz. Słowo listen użyte jest bez zaimka. Nie ma you listen i tak dalej. Dlaczego? To jest jedyna forma zdania w języku angielskim, kiedy niepotrzebny jest zaimek, bo to jest forma rozkazu lub prośby. Można by na końcu dać please, wtedy to jest e, prośba. Ale jeżeli nie ma tego please a, lub nie ma intonacji e, głosem, że jest to prośba, to wtedy to jest rodzaj polecenia albo rozkazu. Jak ja do kogoś powiem listen to your head, prawda? No i teraz idź za głosem rozsądku, a więc listen to your head, słuchaj swojej głowy w rozumieniu po polsku rozsądku. Kolejne znaczenie keep your head, co oznacza zachowaj rozsądek. Zauważamy, że to jest przez nas, kiedy uczymy się języka angielskiego, rzadziej zauważane. Ale w języku angielskim, jak powiesz do kogoś keep your head, oznacza zachowaj rozsądek. Kolejne znaczenie. Szef albo dyrektor. I przykład. He is the head of our department. He is the head of our department. On jest szefem naszego departamentu, naszego oddziału. Tu już możemy y, tłumaczyć w zależności, jaka to organizacja i tak dalej. I teraz popatrzmy się. The head to jest głowa. Po polsku powiemy, on jest głową naszego oddziału, prawda? Ale rzadziej to powiemy, raczej powiemy szefem. Natomiast możemy powiedzieć, on jest, on jest głową naszej organizacji i to będzie pasowało. Who is the head here? Kto tu jest szefem? Kto tutaj rządzi? I to jest kolejne znaczenie. Słowo head albo a head, bo mówimy tutaj cały czas o rzeczowniku, zauważmy, to jest także słowo, które będziemy rozumieć w zdaniu the head of the crowd was going fast. The head of the crowd was going fast. Czyli, no właśnie, jak to przetłumaczymy? Przód tłumu szedł szybko. The head of the crowd. Po polsku raczej powiemy czoło, prawda? I tutaj pokazuje to y, różnicę. No właściwie nie, bo chodzi o to samo. Tyle, że w języku polskim mówimy czoło, a po angielsku mówimy głowa, czyli ten przód. Możemy powiedzieć, że przód tłumu, ale możemy też powiedzieć czoło. A teraz słowo head, to head, czyli czasownik. Przyjrzyjmy się temu. Przykład. The flight is headed for Europe. Is headed. To jest strona bierna.
Is headed. To head znaczy kierować się gdzieś. Czyli tam, gdzie ja idę, dokąd idę, właściwie nie gdzie idę, tylko dokąd idę, tam skierowuję głowę i ona mnie tak jakby prowadzi, prawda? I tak słowo head w języku angielskim będzie zrozumiane jako to head, czyli prowadzić dokądś, a kierować dokądś. I teraz the flight is headed for Europe, to znaczy ten lot jest skierowany do Europy. Y, mówimy, możemy też powiedzieć, że jeżeli ktoś jedzie i tak dalej, to porusza się w kierunku i tu już możemy oczywiście tłumaczyć na różne sposoby. A where are you heading? Where are you heading? Dokąd zmierzasz? Kolejny przykład. A I am heading for a shop near your home. I am heading for a shop near your home. Czyli zmierzam do sklepu, poruszam się w kierunku, oczywiście ładnie powiem zmierzam do sklepu koło twojego domu. To head. Kierować się w jakimś kierunku, zmierzać. Być na czele. Kolejne znaczenie czasownikowe. He heads the rescue team. He heads the rescue team. S na końcu wskazuje czas teraźniejszy, trzecia osoba liczby pojedynczej. He heads the rescue team. Co oznacza? Jest na czele, prowadzi, przewodzi. Jako przywódca, jako osoba kierująca. He heads. Okay? Czyli on jest tą głową, czyli tym po polsku czołem, e, ten, który prowadzi. Kolejny przykład. I'm heading the group of my friends. Czyli jestem na czele mojej grupy przyjaciół albo jestem przywódcą, prowadzę ich. I to kolejne znaczenie. I'm heading the group of my friends. Kolejne znaczenie: być na szczycie listy. Popatrzmy się na taki przykład. My song heads the list of music hits. My song heads the list of music hits. Moja piosenka jest na szczycie listy, czyli wygrywa. Ja jestem na pierwszym miejscu. Jestem głową w tym ciągu, czyli przodem. Jestem na czele. I tak byśmy to tłumaczyli w języku e, e, polskim, czy na język polski, a na szczycie listy muzycznych hitów. Ale tu zwrócę uwagę w tym zdaniu na jedną rzecz, na wymowę. Posłuchajmy tego zdania. My song heads the list of music hits. Bardzo dużo osób, które uczą się języka i czytają słowa i nie mają tego przyzwyczajenia, a czytają literę I jak I. Ja teraz przeczytam bardzo niepoprawnie. My song heads the list of music hits. I w tym momencie brzmi to trochę, po angielsku się mówi awkward, dziwnie. Tak, a no nie tak, jak powinno y, być. Posłuchajmy teraz, jak ja to powiem. Tam, gdzie jest Litera I pomiędzy dwoma samogłoskami, starajmy się ją pominąć, tak jakby nie było. Czyli jeżeli jest H, I, T, to jest hit, hit. Ja nie mówię hit, tylko mówię hit, hit. I popatrzmy się, a właściwie posłuchajmy. My song heads the list of music hits. Music, nie music, music, hits, list. Super. Szanowny widzu i słuchaczu, zapraszam Cię do tego, abyś teraz słuchał, słuchała tego, co mówię. Cały ten tekst, cały materiał będziesz mógł, mogła zdobyć pod koniec filmu. Pod filmem jest link i też będzie podany link na ekranie. Bezpłatnie ściągniesz sobie cały ten tekst, który w tym momencie Ci prezentuję. Pomoże Ci to w opanowaniu tego materiału w sposób intuicyjny, ale także powtórzenie tego, kiedy będziesz na to patrzył, patrzyła, wzmocni to niesamowicie. Dlatego zapraszam, warto z tego skorzystać. A teraz przychodzi czas na przymiotnik. Słowo head, przymiotnik. Posłuchajmy tego przykładu. She is one of the members of the head board. She is one of the members of the head board. I tutaj mamy zestawienie dwóch słów. Head, board. Co się dzieje, kiedy stawiamy dwa rzeczowniki w języku, rzeczowniki w języku angielskim obok siebie? Zawsze odczytujemy w ten sposób, iż drugiemu rzeczownikowi zadajemy pytanie kto co, bo on jest opisywany. Czyli w zestawie dwóch słów, dwóch rzeczowników, to drugie słowo jest ważniejsze. Na przykład milk chocolate, to znaczy, że to jest czekolada, bo drugie słowo jest czekolada. Jaka? Mleczna. Czyli słowo mleko staje się przymiotnikiem. Jaki, jaka, jakie? Mleczna. Jaka? I tak samo jest w przypadku she is one of the members of the head board. Head board. Board to będzie zarząd w tym wypadku. Ale jaki? Head. No ten czołowy, ten zasadniczy, ten na pierwszym miejscu, ten przewodzący, czyli główny. A więc head board to jest główny zarząd. Ten najważniejszy. Posłuchajmy. She is one of the members of the head board. Jest to przymiotnik, słowo head. I ostatni przykład. Alberto is our head cook. Alberto, teraz wymówiłem to bardziej po amerykańsku. Nie, bo można powiedzieć Alberto i to wtedy jest y, y, bardziej w języku hiszpańskim. Y, tak a propos, w Stanach Zjednoczonych respektuje się pewną wymowę imion. Czyli Amerykanin mógłby chcieć powtarzać y, po wymowie, po kimś, kto wymawia po hiszpańsku, i powiedział tak, Alberto, Alberto można <laughs> powiedzieć, no chyba to trochę po włosku, ale po amerykańsku by to wypowiedź była taka: Alberto is our head cook. Head cook. Cook to jest kto, co, cook. Drugie słowo jest cook. To jest kucharz. Jaki? No, głównym kucharzem. I to się nazywa head cook. I teraz możemy sobie składać bardzo różne słowa. Na przykład, kto to będzie? Head mechanic.
Head mechanic. No, mechanik jaki? Główny, ten, który zarządza. I tak oto, w ten sposób poznaliśmy sobie słowo head w wielu wymiarach. Czy te znaczenia i też inne formy gramatyczne, czy mają coś wspólnego? Oczywiście, że tak. Tak jak słowo czoło, fizyczne czoło, jak i czoło jako czoło na przykład jakiejś grupy, która idzie, czy czoło lodowca, kojarzy nam się, bo jest to powiązanie fizyczne, logiczne, yy, pewien rodzaj paraleli, to tak samo dzieje się ze słowem head. Dlatego relatywnie łatwo jest to pamiętać. Czy są słowa polisemantyczne, które mają dwa bardzo oddzielne, różne znaczenia? Są. Akurat w tym przypadku takiego żeśmy nie znaleźli. Jeżeli Cię to zaintrygowało, zapraszam do tego, żeby skorzystać z linku, który widzisz na ekranie, e, lub pod filmem też jest ten link. Ściągnij sobie bezpłatnie ten materiał. Ta powtórka da Ci a, ugruntowanie tego tematu i będziesz to później odczuwał, odczuwała. Zapraszam do komentarzy pod filmem, zapraszam do tego, aby na przykład podać różnego rodzaju przykłady innego jeszcze użycia y, y, słowa head, to head, ahead i tak dalej. A póki co zapraszam do subskrypcji i zapraszam do obejrzenia innych filmów, szczególnie tych, które mówią o słowach polisemantycznych. A póki co, good luck. Krzysztof Sarnecki, Quest for English.